Witam Was serdecznie na kanale Archiwum Mroku. Kochani, przychodzę do Was dzisiaj ze smutną i mroczną historią Ebena Byersa, mężczyzny, który stał się najbardziej znaną ofiarą radowego szaleństwa. W grudniu 1898 roku Maria Skłodowska-Curie wraz z mężem Piotrem Curie ogłosili odkrycie nowego pierwiastka. Zaproponowali dla niego nazwę rad, od łacińskiego słowa radius oznaczającego płomień. Rad w formie czystej jest srebrzystym, lśniącym i miękkim metalem. Jego związki emitują niebieską poświatę, łatwo się rozprzestrzenia w wodzie, glebie i powietrzu. Posiada silne właściwości promieniotwórcze. Wkrótce po tym odkryciu zaczęto stosować promieniowanie do niszczenia komórek rakowych. Pomyślne wyniki w walce z jak dotąd nieuleczalnymi nowotworami wzbudzały nadzieję na leczenie także innych poważnych chorób. Rad szybko okrzyknięto mianem leku na wszystko. Zachód fascynował się radem. Fluorescencyjną farbą ze związkami radu w USA malowano m.in. tarcze zegarów, by świeciły w ciemnościach. Radowe dziewczyny lub promienne dziewczyny, bo tak je później nazwano, były pracownicami w fabrykach przedsiębiorstw United States Radium Corporation oraz Radium Dial Company. 4000 pracownic zakładu, w którym powstawały owe zegarki, były zachęcane do oblizywania końcówek pędzli nasączonych radioaktywną farbą. W ten sposób miały oczyszczać narzędzia pracy i w cudzysłowie wyostrzać końcówkę, by później móc precyzyjniej nałożyć farbę. Jak się zapewne domyślacie, na tragiczne efekty nie trzeba było długo czekać. Rzesze kobiet zaczęły uskarżać się na problemy z zębami i stawami. Pojawiały się liczne przypadki chorób nowotworowych. Jak wspomina Sidney Weiner, jedna z nich wyglądała na znacznie starszą niż wskazywałaby na to jej metryka. Wymagała pomocy przy chodzeniu. Była wyraźnie wycieńczona, twarz miała szarą jak popiół. Ponadto nie miała na ciele ani grama tłuszczu. Nie mogła jeść, było to zwyczajnie zbyt bolesne, więc traciła na wadze tak, że wreszcie pod luźnymi sukienkami rysował się sam szkielet. Wiedziała, że chudnie, ale nawet ona była wstrząśnięta, gdy stanęła na wadze w gabinecie lekarskim. Ważyła 32 kilogramy. Żuchwy radowych dziewczyn od częstego kontaktu z radioaktywną farbą po prostu się rozpadały. Wiele z nich wyjmowało z ust fragmenty szczęki.
Firma US Radium Company ukrywała, a później zaprzeczała temu, że na co dzień miały do czynienia z toksyczną substancją. Wynajęli lekarzy, którzy w swoich fachowych opiniach twierdzili, iż kobiety cierpią na choroby weneryczne i to one są przyczyną ich opłakanego stanu. Podczas przesłuchania jedna z pracownic wyjęła z torebki pudełko na biżuterię, a w nim znajdowały się fragmenty jej szczęki. Cecil Drinker, fizjolog z Harvardu, napisał w swoim nigdy nieopublikowanym raporcie, który powstał na zlecenie US Radium, co następuje. Próbki kurzu zebrane w pracowni i z różnych miejsc oraz z krzeseł nieużywanych przez pracownice były jasne w ciemnym pokoju. Ich włosy, twarze, ręce, ramiona, szyje, sukienki, bielizna, a nawet gorsety malarek były jasne. Jedną z radowych dziewczyn była Grace Fryer. Wraz z innymi poszkodowanymi postanowiła podjąć walkę z pracodawcą. Na ekranie wyświetlają się zdjęcia kobiety. To po prawej stronie zostało wykonane postmortem z widocznym guzem szczęki. W końcu firmie US Radium Company wytoczono głośny proces i musiała wypłacić poszkodowanym wysokie odszkodowania. Niejaki Alfred Curie, zbieżność nazwisk z małżeństwem chemików jest całkowicie przypadkowa, wpadł na pomysł, aby wykorzystać dobroczynne właściwości radu w kosmetykach. W 1930 roku opatentował cudowny krem na zmarszczki, to Radium Cream, który zawierał chlorek toru i bromek radu. Oczywiście zadbano o odpowiednią promocję i reklamę. Krem cieszył się tak dużą popularnością, że wkrótce linię wzbogacono o między innymi puder, mydło, szminki, a nawet pastę do zębów. Konkurencyjna firma na angielskim rynku, Radithor Company, produkowała równolegle kremy do twarzy, toniki, sypki, szampon i płatki pod oczy. Na opakowaniu gwarantowano klientkom, że radioaktywność ich produktów utrzymuje się nawet do 20 lat. W Pittsburghu Radium Chemical Company wypuściła na rynek radioaktywne maseczki do twarzy, które miały ujędrniać skórę poprzez podnoszenie ciśnienia krwi, a tym samym zapobiegać anemii i sprzyjać dobremu samopoczuciu. Taki sam efekt miały zapewniać radowe gorsety, które można było kupić w Paryżu i Londynie. Wystarczyło je nosić przez 20 minut dziennie, a wspomagały odchudzanie i ujędrniały ciało. Moi drodzy, radowych okropności ciąg dalszy.
Na zachodzie z wykorzystaniem radu i uranu produkowano m.in. wełnę dla niemowląt, pastylki na ból głowy, prezerwatywy, tak, świeciły w ciemności, środki na potencję, które wystarczyło nosić w kieszeni spodni i zestawy typu mały chemik, w których skład wchodziły próbki materiału radioaktywnego. Radu używano w sanatoriach i spa. Oferowano tak zwane kąpiele radowe, które miały mieć lecznicze właściwości. Jeszcze w latach 70. XX wieku rad aplikowano dzieciom na m.in. zapalenie migdałków. W Niemczech produkowano pastę wybielającą i wzmacniającą szkliwo, a oto jak ją reklamowano, cytuję. Promieniowanie radioaktywne zwiększa obronę zębów i dziąseł. Komórki są naładowane nową energią życiową, bakterie są utrudnione w ich niszczeniu. To wyjaśnia doskonały proces profilaktyki i gojenia chorób dziąseł. Delikatnie poleruje szkliwo dentystyczne, aby stało się białe i błyszczące. Zapobiega powstaniu kamienia nazębnego. Wspaniała piana i nowy, przyjemny, łagodny i orzeźwiający smak. Teraz, gdy pokrótce zapoznaliśmy się z tłem historycznym i wiemy, czym była radowa gorączka, przejdźmy do historii jej najbardziej znanej ofiary. Ebenezer McBurney Byers urodził się 12 kwietnia 1880 roku w Pittsburghu w stanie Pensylwania. Był synem Aleksandra McBurney Byersa, kolekcjonera sztuki, finansisty, prezesa spółki stalowej i Pittsburgskiego Banku. Dzięki wysokiej pozycji społecznej jego rodziny i majątkowi pobierał edukację w pierwszorzędnych placówkach. Był absolwentem Uniwersytetu Yale, a także przewodniczącym zakładu spółki jego ojca, która z kolei była jednym z największych producentów kutego żelaza w całej Ameryce. Eben był też utalentowanym sportowcem. W 1906 roku zdobył pierwsze miejsce w mistrzostwach golfowych amatorów. Niestety jego obiecująca kariera zakończyła się dość raptownie. W listopadzie 1927 roku Eben wracał pociągiem do domu z corocznego meczu piłki nożnej Harvard kontra Yale. Kiedy pociąg raptownie zahamował, spadł z górnej pryczy w wagonie sypialnym. Byers doznał kontuzji ramienia i wciąż skarżył się na uporczywy ból. Jego fizjoterapeuta C.C. Moyer zalecił mu zażywanie środka o nazwie Raditor, który miał złagodzić ból i pomóc w procesie rekonwalescencji. Raditor był w cudzysłowie lekiem produkowanym w latach 1925-31 przez firmę Bailey Radium Laboratories, której właścicielem był William Bailey. Raditor składał się z potrójnie destylowanej wody i jednego mikrokiura izotopów radu. Kilka słów o samym Williamie Baileym. Był niedoszłym absolwentem Harvardu i tak naprawdę nie posiadał wykształcenia medycznego.
Fascynowały go zjawiska radioaktywności i najnowsze odkrycia w tej dziedzinie. Po raz pierwszy aresztowano go w 1915 roku za oszustwo, a 3 lata później nałożono na niego karę finansową za wprowadzanie klientów w błąd nieuczciwą reklamą leku na impotencję. Mniej więcej od 1909 roku próbował wprowadzić na amerykański rynek środki lecznicze wykorzystujące składniki radioaktywne. W 1925 roku Bailey przeprowadził się do East Orange w stanie New Jersey, gdzie założył firmę Bailey Radium Laboratories. Rozpoczął produkcję wody radowej pod nazwą Raditor. Skupował oczyszczony rad od firmy United States Radium Corporation, a następnie butelkował go i sprzedawał z kilkukrotnym przebiciem. By podnieść sprzedaż, rozsyłał lekarzom foldery reklamowe, oferując 17% zniżkę. Według niego składniki radioaktywne miały stymulować układ hormonalny i pomagać w leczeniu ponad 100 różnych dolegliwości. Produkt reklamowano jako lekarstwo dla żywych trupów, A Cure for the Living Dead oraz wieczny promień słońca, Perpetual Sunshine. Według producenta lek był wynikiem 30-letnich prac badawczych w laboratorium. Między 1925 a 1930 rokiem zakład sprzedał około 400 tysięcy butelek wody radowej. Bailey'ego postrzegano jako eksperta w tej dziedzinie. Chętnie wypowiadał się w prasie na temat prozdrowotnych, cudownych właściwości radu. Ebenezer Byers przez następne 3 lata pił wodę radową od 2 do 3 razy dziennie. Ogółem spożył około 1400 dawek. Twierdził, że po zażyciu leku czuje się dużo lepiej, a jego organizm i ciało się wzmacnia. Inne źródła podają, że przyjmował Raditor, by zwiększyć libido. W społeczności studenckiej Yale przezywano go z tego powodu seksownym dziadkiem. Innymi słowy postrzegano go jako kobieciarza. Jego zdaniem lek działał tak dobrze, że polecał go każdemu. Stał się jego ambasadorem. Raditor kupował na skrzynki, które dostarczano do jego domu w Pittsburghu i Southampton. Nie ma większego znaczenia, z jakich powodów zaczął go przyjmować. Fakt pozostaje taki, że na efekty uboczne nie trzeba było długo czekać. Zaczęło się od potwornych bólów głowy i spadku masy ciała. Bolała go szczęka i stracił kilka zębów. Zaprzestał przyjmowania leku dopiero po 3 latach.
W 1931 roku Federalna Komisja Handlu zainteresowała się działalnością firmy Williama Bailey'ego, podejmując dochodzenie w sprawie ewentualnych nadużyć. Komisja oskarżyła firmę o fałszywą reklamę i nieprawdziwe gwarancje bezpieczeństwa Raditora. Poproszono Byersa o złożenie zeznań w tej sprawie, ale już wtedy jego stan zdrowia nie pozwalał mu na podróżowanie. Wysłano więc do jego domu prawnika. Z kolei w jego raporcie możemy przeczytać, że Byers stracił prawie całą górną szczękę, z wyjątkiem dwóch przednich zębów i prawie całą dolną. Na skutek martwicy zostały amputowane. Pozostała tkanka kostna w jego ciele zaczęła się rozpadać. W jego czaszce zaczęły powstawać dziury. 31 marca 1932 roku Eben zmarł w szpitalu w Nowym Jorku, jak podówczas sądzono, z powodu zatrucia radem, czy też choroby popromiennej. Dopiero później odkryto, że przyczyną śmierci był rak. Gazeta Herald Tribune okrzyknęła go mianem pierwszej nowojorskiej ofiary terapii radem. W tym miejscu podam sekretną emotikonkę na dziś. Jest nią golfista. W wyniku autopsji przeprowadzonej dzień po zgonie stwierdzono, że jego ciało wykazuje znaczną radioaktywność. Spoczął w trumnie wyłożonej ołowiem na cmentarzu Allegheny w Pittsburghu. Gdy jego szczątki ekshumowano w 1965 roku, wykazywały radioaktywność o mocy 225 tysięcy bekereli, wielokrotnie przekraczając średnią naturalną radioaktywność ludzkiego ciała 4400 bekereli. Dr Frederick Flynn, ówczesny specjalista w przypadkach zatrucia radem, stwierdził, że Byers nie miał żadnych szans na wyzdrowienie. 5 mikrogramów radu przyjętego na przestrzeni lat wystarczy w zupełności, by spowodować śmierć. Byers przyjął setki. Wyjaśnia w wywiadzie dla gazety The Literary Digest datowanej na 16 kwietnia 1932 roku. Kiedy rad jest przyjmowany doustnie, jest natychmiast wchłaniany przez kości. Kiedy się tam osadzi, zaczyna niszczyć ich strukturę. Nic nie jest w stanie powstrzymać tego procesu, chyba że usunie się rad z organizmu. By to zrobić, należy usunąć z kości duże ilości wapnia. Leczenie poprzez eliminację przynosi rezultaty, o ile jest przeprowadzone w początkowych stadiach choroby. Wyjaśnia. Dr C.C. Moyers, lekarz, który zalecił spożywanie raditoru Byersowi, w wywiadzie dla gazety Herald Tribune zaprzeczył, aby lek miał coś wspólnego z jego śmiercią. Twierdził, że zmarł na choroby krwi. Tak, liczba mnoga. Zaprzeczył też, jakoby inni pacjenci pod jego opieką także cierpieli na chorobę popromienną. Cytuję. Oświadczenie nowojorskiego lekarza, jakoby 100 pacjentów pittsburgskiego fizjoterapeuty cierpiało z powodu zatrucia radem, jest zwykłym kłamstwem.
To do mnie odnosi się ten zarzut. Nigdy nie odnotowałem śmierci pacjenta z powodu terapii radem. Sam przyjąłem tyle samo, a może nawet i więcej dawek co pan Byers. Jestem zdrowym, aktywnym 51-latkiem. Na jedną dawkę wchodzi mniej niż 1 mikrogram radu. Wierzę święcie, że środek ten ma swoje miejsce w leczeniu różnorakich chorób i przepisuję go, kiedy tylko uznam za słuszne. W grudniu 1931 roku Federalna Komisja Handlu nakazała wstrzymanie produkcji wody radowej, a w roku następnym zakazała działalności Bailey Radium Laboratories. William Bailey do samego końca upierał się, że jego lek nie był przyczyną śmierci Byersa. Do samego końca chciał zachować twarz, twierdząc, że nie zaprzestał jego produkcji ze względu na rozporządzenie Federalnej Komisji Handlu, ale dlatego, że zmagał się z depresją. Sam wypiłem więcej wody z radem niż ktokolwiek inny i nigdy nie odczułem żadnych efektów ubocznych, zeznaje. Bailey nie poddał się tak łatwo. Wciąż wierzył święcie w zbawienne właściwości substancji radioaktywnych. Po tym jak zamknięto jego firmę, założył w Nowym Jorku Radium Institute, gdzie promował i sprzedawał radioaktywny przycisk do papieru, klamrę do pasków, a także maszynę, która nadawała wodzie pitnej radioaktywne właściwości. Zmarł na raka pęcherza moczowego. Po 20 latach, kiedy ekshumowano jego ciało, wciąż było bardzo mocno napromieniowane. Sprawa Ebenezera Byersa nie pozostała bez echa i była szeroko komentowana w prasie. Przyczyniła się do wzrostu świadomości związanej z substancjami radioaktywnymi. W 1932 roku American Medical Association usunęło rad z listy nieformalnych medykamentów. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, co sądzicie o historii Ebena Byersa. Spotkajmy się w sekcji komentarzy i wymieńmy przemyśleniami. Jeśli macie ochotę, możecie zacząć wspierać kanał, bym mogła dalej dzielić się z wami tymi opowieściami z pogranicza światów. Jak zawsze dziękuję tym, którzy się na to zdecydowali. Wasza pomoc wiele dla mnie znaczy. Zachęcam też Was do subskrybowania. Będę wdzięczna za zostawienie łapki w górę, jeśli spodobał Ci się dzisiejszy materiał. A tymczasem do usłyszenia w następnym filmie.